Rozmowa dnia.
A nasz gość właśnie z tej partii, której przewodzi.
Ryszard. Adam Szłapka, sekretarz generalny Nowoczesnej. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Ryszard dziś obchodzi imieniny Petru?
Szczerze mówiąc nie wiem, muszę to sprawdzić.
A to, bo to byłoby poważne niedopatrzenie, chciałem zauważyć.
Tak, byłoby to poważne niedopatrzenie, to prawda.
Nie to, skoro zasygnalizowaliśmy też ten temat odchudzania, to pan poseł, wchodząc do sygnałów dnia, ujawnił, że 20 kilo się udało zrzucić. To jaka jest ta magiczna metoda?
No najlepsza, MZ. Mniej żreć po prostu.
Aha.
Nie, ale mówiąc zupełnie poważnie, to no, zacząłem zwracać uwagę na to, co jem i kontrolować, ile się cukru spożywa. Nie ma sensu jeść takich jogurtów, które są słodzone na przykład, tylko bardziej zwracać uwagę na to, żeby były naturalne. No i też się ruszać jak najwięcej, chociażby spacerować.
A w Sejmie jak karmią?
No w Sejmie jest stołówka, gdzie jest wysoko przetworzone jedzenie. Jeżeli na tym jedzeniu by opierać swoją dietę, to raczej nie ma szans, żeby schudnąć.
To wszyscy byliby dość obszernymi posłami.
Tak, zdecydowanie tak, więc należy unikać.
A do której jest otwarta ta stołówka? Jak jest posiedzenie Sejmu do 3:00 w nocy, to trzeba jogurt ze sobą trzeba przynieść na salę.
Chyba jest otwarta ta stołówka, ale chyba jest, o ile się nie mylę, jest chyba dodatkowa opłata za kupno posiłków o późnych godzinach.
A to jak w PRL-u było tak, że o północy się otwierały sklepy nocne i one się różniły od zwykłych tym, że można było tam kupić to, co w normalnym sklepie spożywczym, ale 10 zdaje się procent drożej, z tego co pamiętam.
No, niewykluczone, że niedługo będą takie sklepy niedzielne.
A to jest jedno z pytań, które chciałem panu zadać. Jak się Nowoczesna zapatruje na pomysł wolnych niedziel handlowych?
Znaczy, naszym zdaniem to jest nietrafiony pomysł, zły. I to jest złe na dwóch płaszczyznach. Pierwsza płaszczyzna to jest płaszczyzna gospodarcza. Według badań ekonomistów, przede wszystkim PWC, bo na nich dane się powołuje, przy ograniczeniu czy zakazie handlu w niedzielę pracę może stracić około 100 tysięcy osób. Według innych badań około 7% w tej gałęzi może spaść zatrudnienie. Ale to jest ważne nie tylko jeśli chodzi o te osoby, które pracują bezpośrednio w sieciach handlowych czy w sklepach, które miałyby być nieczynne w niedzielę, ale to też chodzi o dostawców, w ogóle całe ograniczenie handlu. Także to na pewno wpłynie negatywnie na gospodarkę w Polsce. A drugą, no i też jakby siłą rzeczy konsumenci to odczują, no bo to wzrastają koszty dla przedsiębiorców, którzy handlują, w związku z tym może to się odbić na cenach. Ale jest też druga płaszczyzna, która moim zdaniem jest równie ważna. To jest pytanie o to, w jakim chcemy my żyć państwie. Czy w państwie zideologizowanym, gdzie państwo narzuca swoim obywatelom to, jak mają spędzać czas wolny, bo nie ukrywajmy, tu nie chodzi o ochronę pracy, bo żeby pracę chronić, to najpierw tą pracę trzeba mieć.
W uzasadnieniu projektu bardzo wyraźnie jest napisane, że niedziela ma być dla Boga i rodziny. Więc pytanie, czy my chcemy żyć w państwie, którym narzuca rozwiązanie obywatelom, mówi nam, kiedy mamy robić zakupy, jak mamy spędzać czas z rodziną.
A Wielka Brytania to jest pana zdaniem zideologizowany kraj? W Wielkiej Brytanii bardzo ciężko jest zrobić zakupy w niedzielę. W wielu innych krajach europejskich tak samo.
Ale no w
Nas nie dziwi specjalnie to, jak jesteśmy za granicą, że w niedzielę sklepy są zamknięte. Przyjmujemy to jakoś.
Wielkiej Brytanii, o ile się nie mylę, da się zrobić zakupy w niedzielę dość łatwo. W Niemczech są z tym problemy, w Austrii są w tym problemy, w Norwegii są z tym problemy. No ale mówię, żeby chronić pracę, bo jeżeli celem jest ochrona pracy i wsparcie pracownika, no to punktem pierwszy jest, warunkiem koniecznym do ochrony pracy jest posiadanie tej pracy. W związku z tym jakby ograniczenie handlu w niedzielę doprowadzi do tego, że część ludzi straci pracę. Jeżeli chcemy wspomóc pracowników pracujących w niedzielę i ochronić ich, to należy zastosować w takiej sytuacji jakieś ewentualnie narzędzie kodeksu pracy, na przykład większa płaca w niedzielę.
A wolny rynek tego nie wyreguluje, że jak nie mogę zrobić zakupów w niedzielę, no to co? To pewnie więcej zakupów zrobię w sobotę. Mniej będzie obrotów z niedzieli, wzrosną te z soboty. To może ta ekspedientka zamiast pracować w niedzielę, będzie pracowała w sobotę, bo będzie więcej ludzi, żeby ten zwiększony ruch obsłużyć.
No ale też no jest masa zawodów, które muszą pracować w niedzielę i też jest masa ludzi, którzy pracują bardzo długo. Pracują też w sobotę i będą mieli problem z robieniem zakupów. No, pytanie, czy państwo ma decydować o tym, kiedy my robimy zakupy, czy to my mamy o tym decydować? To jest fundamentalne pytanie moim zdaniem.
Kto powinien zdecydować o dalszych losach Hanny Gronkiewicz-Waltz? Powinno być referendum jak najszybciej w Warszawie w kwestii jej przyszłości jako prezydenta miasta?
No myślę, że no to by było rozwiązanie, które by było najkorzystniejsze dla wszystkich, żeby Rada Miasta Stołecznego Warszawy zdecydowała się rozpisać takie referendum, jeśli pani Hanna Gronkiewicz-Waltz nie chce się podać do dymisji. No, uważam, że tą sprawę trzeba autentycznie i bardzo rzetelnie rozwiązać, wyjaśnić. Z całą pewnością pani Hanna Gronkiewicz-Waltz ponosi za to odpowiedzialność polityczną, mimo że unikała tego. No, ratusz, Urząd Miasta jest instytucją hierarchiczną, więc błędy wiceprezydentów czy błędy urzędników no, ostatecznie obciążają panią prezydent, która powinna ich jak najszybciej zwalniać, jeżeli te błędy popełnia. No, referendum jest lepszym rozwiązaniem niż <clears throat> powołanie komisarza na dłuższy czas, no bo wtedy no, wypowiedzieli się w tej sprawie wyborcy po prostu. A mam wrażenie, że Prawo i Sprawiedliwość bardzo mocno tą sprawę gra, bo też może chodzić o zemstę. Taką widać wyraźnie tutaj, tak aż do tego, żeby panią prezydent Gronkiewicz-Waltz wyprowadzić w kajdankach. A z drugiej strony Platforma, co moim zdaniem jest równie poważnym zarzutem, próbuje sprawę zamieść pod dywan, mówiąc, że nic się nie stało. Potem po kilku dniach mówi się, że całą odpowiedzialność ponosi jakiś urzędnik za to. Potem mówi się, że to cieniem kładzie na całą Platformę, mówi przewodniczący Schetyna, więc jak kładzie cieniem, to miałem wrażenie, że następnym zdaniem będzie, że wytłumaczy, że Platforma to rozlicza, a z drugiej strony mówi, że będą bronić Hanny Gronkiewicz-Waltz.
Mnie
Strasznie jest to zawiłe, zagmatwane i wygląda jak zamiatanie spraw pod dywan. A to jest najgorsze, co może być w demokracji.
takie jedno zdanie z wypowiedzi Grzegorza Schetyny na ten temat mnie mocno zdziwiło, bo on powiedział, że bardzo chciałby wierzyć w to, że Hanna Gronkiewicz-Waltz jest niewinna. No to jak się mówi, że bardzo chciałby wierzyć, no to znaczy, że chyba nie wierzy trochę.
No więc widać wyraźnie, że Platforma ma z tym bardzo poważny problem, bo z jednej strony starają się bronić Hanny Gronkiewicz-Waltz, robi się to dosyć nieporadnie. Z drugiej strony jako człowieka też mi jest jej żal, bo no jest w bardzo trudnej sytuacji, no ale w polityce jest tak, że za swoje decyzje bądź zaniechania trzeba ponosić odpowiedzialność. Jeżeli doszło do złamania prawa, no to powinna też być odpowiedzialność karna w tej sprawie osób, które za to odpowiadają. Fakt, że przez lata wszystkie siły polityczne w Polsce zaniedbały tą sprawę, bo nie mieliśmy ustawy reprywatyzacyjnej. Natomiast jakby no, zadaniem ratusza i pani prezydent było to, żeby absolutnie uniemożliwić dziką reprywatyzację w tej sprawie i nie dopuścić do tego, że cwaniacy, handlarze roszczeń przejmują kamienice i dochodzi do czyszczenia kamienic. No to jest jasna sprawa.
A będą prawybory w Nowoczesnej, żeby wyłonić kandydata na prezydenta Warszawy, żeby oddać głos członkom partii na przykład?
Z całą pewnością będziemy mieli dobrego kandydata na prezydenta Warszawy i z całą pewnością członkowie struktur Nowoczesnej w Warszawie będą mieli szansę się w tej sprawie wypowiedzieć. Będziemy o tym rozmawiać.
I Paweł Rabiej mógłby być takim kandydatem?
Myślę, że byłby bardzo dobrym kandydatem, ale takich kandydatów w Nowoczesnej, myślę, bardzo dobrych będzie kilku.
A Ryszard Petru mógłby kandydować na prezydenta Warszawy? Albo może powinien?
No myślę, że miałby bardzo duże szanse, gdyby kandydował, ale myślę, że Ryszard Petru ostatecznie nie będzie tym kandydatem, będziemy mieli innego kandydata wyłonionego ze struktur Nowoczesnej.
To teraz uwaga, będzie pytanie podchwytliwe. Czy wie pan, co łączy takie nazwiska? Włodzimierz Cimoszewicz, Hanna Suchocka, Andrzej Czuma, Krzysztof Kwiatkowski.
By byli ministrami sprawiedliwości i prokuratorami generalnymi.
I prokuratorami generalnymi, i jednocześnie posłami. I nikomu to nie przeszkadzało. A teraz Nowoczesna i Platforma chcą wygasić mandat Zbigniewa Ziobry, argumentując, że jest jednocześnie posłem i prokuratorem generalnym.
Znaczy, sytuacja o tyle jest inna, bo wtedy mieliśmy ustawę o prokuraturze, która niewiele różniła się od tej ustawy, która obowiązywała mniej więcej do tej pory, za wyjątkiem tego, że minister sprawiedliwości był jednocześnie prokuratorem generalnym, takim jakby politycznym nadzorem nad prokuraturą. Co do zasady, ja jestem oczywiście przeciwny takiemu wprost upolitycznieniu prokuratury, natomiast jest to jeden z modeli, on jest czasem stosowany w innych państwach europejskich i to nie jest jakby zasadniczy problem. Zasadniczy problem w tej sprawie polega na tym, że nowa ustawa o prokuraturze daje prokuratorowi generalnemu, który jest jednocześnie politykiem, i to politykiem wprost, bo jest posłem, Szereg bardzo istotnych uprawnień, takich czysto prokuratorskich, takich jakie to uprawnienia mają prokuratorzy, którzy normalnie prowadzą śledztwa. Może ingerować w śledztwa, zmieniać prokuratorów, sam zlecać śledztwa. No jest to szereg takich uprawnień, które pozwala prokuratorowi generalnemu ręcznie sterować śledztwami. No i to jest niezgodne z takimi zasadami państwa prawa naszym zdaniem. Dlatego uważamy, że jeżeli Zbigniew Ziobro ma być członkiem rządu, ministrem sprawiedliwości, jednocześnie prokuratorem generalnym, no to niech będzie przede wszystkim urzędnikiem, ale niech nie będzie politykiem partyjnym i posłem. Uważamy, że to jest błąd. Zresztą z doświadczenia lat 2005-2007 wiemy, że pan minister Ziobro bardzo dużą uwagę przykłada do akcji politycznych, do takich akcji czysto PR-owskich. Pamiętamy akcje z dyktafonem, z doktorem Mirosławem G. i tak dalej, i tak dalej. Te wszystkie akcje były zdecydowanie akcjami politycznymi, a ich celem niekoniecznie było wyjaśnienie jakichś konkretnych spraw, tylko rozgrywka polityczna, czy wewnątrz koalicji, czy z opozycją.
Mówił Adam Szłapka, sekretarz generalny partii Nowoczesna Ryszarda Petru. Dziękujemy za wizytę w Sygnałach Dnia.
Dziękuję bardzo.
26 minut po godzinie 8.